Cześć, siemano, witajcie widzowie w czwartym odcinku z serii My Garage, gdzie naprawiamy różne auta. I w dzisiejszym odcinku, no to już jest trzecia, jeszcze nie wiem czy ostatnia, ale trzecia część z naprawy mojej łady starej. Mm. W dzisiejszym odcinku będę chciał zrobić w sumie bardzo dużo tutaj rzeczy jakichś. Mm. Na pewno trzeba będzie ją pomalować. Yy. No i coś tam jeszcze będziemy robić. Oczywiście wnętrze trzeba będzie zrobić i no. Chyba jednak się nie zmieszczę w trzech odcinkach, tak jak to od początku ustalałem, ale no, zobaczymy. Yy, na starcie ja w sumie może tak sobie myślę, że zacznę od zrobienia tutaj, od dokończenia zawieszenia całego, czyli najpierw muszę zrobić hamulce. Poza odcinkiem sobie troszeczkę grałem, ale na innym save'ie, żeby po prostu troszeczkę sobie poćwiczyć tam różne mechaniki. Yy, tarcza hamulcowa. O, zły zacisk miałem. Ja się zastanawiałem, czemu on nie wchodzi. Myślałem, że trzeba nawet tar- najpierw tarczę i dopiero wtedy zaciska się okazuje, że po prostu chodziło o to, że, że są tarcze, y, zaciski są na określone koło przypisane. Aha. Ale i tak trzeba najpierw tarczę. Bo jak się nie założy tarczy, to trzeba wtedy zdjąć zacisk i założyć tarczę na nowo. Więc no, trochę to wszystko zajmie. Yy, tarczę właśnie się przykręcało na śrubokręt. Okej. Teraz w sumie muszę jeszcze sprawdzić z tyłu, jak te hamulce wyglądają. Yy, tarcza ok, a zacisku to tutaj nawet nie ma. No to trzeba kupić.
Mm, auto, ład. Okej. Mm. Tył prawy, tył lewy. Domyślam się, że drugiego hamulca też on nie ma. Najpierw wezmę ten na tył prawy. Aha, jeszcze muszę klocki dokupić. Yy, tu. No i jak chodzi o te chromowane części, no to tak w sumie trochę głupio wyszło, bo moje filmy w sumie ogląda jedna osoba. Jeśli tu jesteś, to i oglądasz ten film teraz, to skomentuj coś może. No właśnie, na poprzednich filmach te wyświetlenia dosyć słabo szły, dlatego jeszcze, no, dlatego jeszcze nie ma wybranego tego koloru auta. Nie, nie kolor auta, o czym ja mówię. No w sumie kolor auta też miał być wybrany, jednak pomaluję na oryginalny, ale chodziło mi tutaj bardziej o yy, te, czy, au-, czy te wszystkie elementy dodatkowe, jakieś lusterka i ten, czy będą chromowane, czy po prostu takie czarne, matowe. Nie. O, weszło. Ja z tym autem nie wytrzymam, tak szczerze mówiąc, ale mam plan. No oczywiście, że działa. Aha, to jest maksymalne światło. Światło z Narni.
O! Moje auto już się dużo, znaczy całkiem mocno się zmieniło i się cieszę z tego powodu, bo tutaj chyba było prawie wszędzie zero. Tylko stan koloru był taki, jaki jest i ogólny stan chyba był trochę gorszy, był chyba na zero. Bo ja tutaj, jak dobrze wiecie, wymieniłem silnik, zamontowałem ten przód, tutaj to zrobiłem i wymieniłem podłogę, bo była dziurawa. Właśnie podłogę nową spawałem. Yy, okej. Teraz to. Aha. Czyli bez koła jednak się nie obejdzie. Albo raczej z kołem. Albo bez zdejmowania koła. O. A. Może by zadziałało. Hmm. Czyli teraz muszę zamontować cztery wężyki łączące zacisk z tym, z całym tym jakby, no, hamul, zbiorni-, kablem łączącym to z zbiornikiem na płyn hamulcowy, tak. Nie mogłem się wysłowić. W sumie i tak wyszło słabo po tej chwili namysłu. Ale ja już tak mam. Niestety nic z tym nie zrobię. Więc jak chcecie oglądać u mnie My Garage albo jakieś inne gry, to no niestety tak będzie. Będziecie musieli to wytrzymać. Bo ja się raczej nie zmienię. Okej. I ostatni brake line. Okej. Auto spuszczone. No w sumie tego nie będę dało, to mogę nawet sprzedać gdzieś. Yy, kolor. Mm.
zero, trzy, jeden, osiem, E, jeden. Kopiuj i zmień kolor. Ok. Yy, kolor. Tego kiedyś nie było. Co to jest? Spray pen? Czy paint pen? Aha. To jest kredka. Całkiem nieźle. Jak chcecie sobie coś namalować na aucie, to możecie od teraz. Albo od czasu, jak to doszło. Bardziej. To już pewnie strasznie dawno temu doszło. Okej. Auto w sumie może być całe granatowe, mi to nie przeszkadza. Tu pod klapką wszystko git. Tylko właśnie szkoda, że przez ten ciemny kolor on ładnie siedzi na tym aucie, ale nie widać klap tego, korka wlewu paliwa. Co jest trochę słabe akurat, ale mi to w sumie nie przeszkadza. I tak sprzedaję to auto w następnym odcinku. Chociaż trochę szkoda, bo fajne jest, ale no, bez sprzedania tego auta nie będę miał kasy na kolejne. Ono aktualnie jest warte sześć tysięcy, czyli coś tam na nim zarobię, jakieś grosze. Nie będą to duże pieniądze, ale jednak wyjdę na plus z tego wszystkiego, bo zaczynałem ze stu, stu tysiącami, a jak go sprzedam, to będę miał około jedenaście tysięcy. Chociaż on może jeszcze wzrośnie mocno na cenie, bo ja tutaj też na pewno nie skończyłem wydatków moich, bo jeszcze będę musiał sporo rzeczy pokupować, ale to no nie będzie już aż tak drogo, bo już się skończyły sprawy silnika. Silnik jest zawsze najdroższy chyba. Hmm. Okej. Na dachu tam jeszcze była taka mała plama od rdzy, którą zeszlifowałem i trzeba ją pomalować. Okej, gotowe. Tutaj to... No z tym światłem to czasami tak różnie jest, że nie widać, jaki to jest kolor.
Mm, tutaj. Tu jest czysto. Okej. Mm. Tak więc no, ja może troszeczkę przesunę czas do przodu. Okej. O, żeby nie zginąć tu czasem. Bo ja cał-, całkowicie zapomniałem o jedzeniu i piciu. Okej. Czy tu już jest otwarte? To jest chyba dwa cztery na siedem. No tak. Sobie kupię chipsy. O, i wodę. I... Aha, tego się niestety nie da. Chociaż może i dobrze. W ogóle, czy tu się coś pozmieniało jakoś bardzo? Chyba nie. W sensie na pewno tego nie było, bo to jest z jedzeniem nowe. To chyba wygląda tak, jak wyglądało. Mm. No. Tego chyba nie było i tego na pewno nie było. O, klucz. Fajnie. Tylko... Aha, tu jest jakaś rybka. Rybko, wracaj do wody, bo zginiesz. Nie wnikam. No, jeszcze trochę przesunę czas, bo słabo widać było jeszcze ten, pe-, pewnie ten kolor. Teraz on już jest pewnie dobrze widoczny, tak? Tak. No, nawet nieźle pomalowałem go w tym miejscu. O, a najbardziej mnie boli to, że będę musiał całe wnętrze w nim zrobić. To mi zajmie najwięcej czasu. Pewnie. Bo silnik był dosyć w sumie prosty do zrobienia. No, tutaj teraz jak jest lepiej doświetlone miejsce, to też ładnie widać ten kolorek. Okej. I ostatnia rzecz to będzie maska. Karoseria. Yy.
Hmm. Uuu. No, nieźle. Naprawdę będzie grubo. Ta łada będzie miała taki styl jak żadna. Próbuję ją kiedyś jeszcze raz odtworzyć. Kupując kolejną jakąś ze złomu i sobie taką zrobię, jak będę miał dużo kasy już, to żeby taką jeździć. Właśnie. Bo naprawdę ładnie ona tutaj się prezentuje, według mnie. Okej, kluczyk. Gdzie jest? Żeby to przykręcić. O, tutaj. Klucznik. Okej. Yy, to jest maskownica. Zwykła. Bardzo zwykła. Okej. Mm. O, na śrubokręt, okej. Po co ludziom ułatwiać życie? Oho, ten dach chyba trochę krzywy, skoro to tak się zagłębiło. Jeszcze podejdę tutaj z młoteczkiem zaraz. Chyba że to tak miało być. Bo z drugiej strony też się tak zrobiło. O nie, narzędzia się porozrzucały. No, chyba tak miało być. Dobra. Niech to leży sobie gdzie tam chce. A dyferencjał wezmę może jakiś taki pośredni do tego. Mm. cztery dwa, ale na pewno nie zablokowany, bo zablokowany to taki pod drift by był. W sensie nie konkretnie ten, bo ten to jest taki zbalansowany dyferencjał, ale zabloko-, po prostu dyferencjały zablokowane, one są takie, no, bywają nieprzewidywalne.
Okej. No, to, to by było już na tyle z części od silnika takich. Chociaż nie, bo jeszcze trzeba będzie wydech dokończyć. E, dobra. Muszę się teraz po koła przejść. Jak tam czas? A, czas jeszcze dobry. Może zdążę dzisiaj w, w środek zrobić jeszcze na tym filmie. Jakby mi się go udało na tym filmie ukończyć, to by było super, ale pewnie się nie uda. A jeszcze później wszystkie płyny i tego. Dobra, koła. Hmm.
Wanna go out for a drink after my shift?
Nie wiem, choć się domyślam. Czternastki. Chociaż nie no, aluski będą za drogie. Wezmę sobie zwykłe stalowe. Pie-, to są piętnastki, czternastki są tutaj, bo tam na sto procent są właśnie tam czternastki. O. Aha. Bo też właśnie widziałem taką informację o tym, że dodali plecak i chciałem sprawdzić, jak on działa i albo jest zepsuty ten plecak, albo po prostu dodali ograniczenia na rozmiary przedmiotów. Mam nadzieję, że to drugie, bo jeżeli będzie zepsuty, to trochę słabo. Dobra, yy, to węża nie mogę wziąć, tarcza, o, działa. To druga felga. Teraz używane zabawki w niskiej cenie. O! Siema, to znowu ja przyszedłem po drugą felgę. Dobra, teraz te felgi trzeba będzie na szybko jeszcze pomalować szpreją. Mm, pusta puszka. O, tu jest. Pa, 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 pa. Nie pytajcie, czemu śpiewam piosenkę temu podczas malowania felgi. To jest sprawa prywatna. Niestety nie możecie tego wiedzieć. Chociaż może i dobrze, że tego nie będziecie wiedzieć, bo mogłoby się to źle skończyć, gdyby ta informacja trafiła w niepowołane ręce. Jeszcze oponkę muszę w sumie kupić, tak teraz dopiero pomyślałem. Czemu ta felga się ubrudziła?
Albo ja jej nie domyłem, albo ona się ubrudziła. Bo tu jest tak, że jak to czegoś nie domyjecie i to na przykład pomalujecie farbą czy coś, no to, to ten brud i tak nie zniknie. On nie będzie pod farbą czy coś, tylko po prostu brud to brud. A, tradycyjnie się pozderzali. To się zdarza. Yy, piętnaście, czternaście, takie dwie. Ja bym poprosił. I znowu teraz z tym drałować. To jest chyba jedyna rzecz, która sprawi, że ten, że nie, się nie wyrobię w jednym odcinku. Musiałbym dzisiejszy odcinek zrobić taki ponad trzydziestominutowy, a takich to ja nie robię. Okej. Siup, koło gotowe. A w sumie mogę sobie go podsadzić troszeczkę, tak? To się uda. Któż by się spodziewał? Tradycja. Okej.
No te opony, powiem wam, że ewidentnie były za mocno napompowane. Ja pompuję tak, że aż przestanie się auto podnosić i wtedy jeszcze trzy razy dopompowuję. I według mnie to jest wystarczające. Ale jeżeli ktoś miałby na to jakiś fajny schemat, jak to działa, to możecie pisać. Ja z chęcią takich rzeczy się...
Got nice sets of tires if you need some.
Masz. Żryj. Z chęcią takich rzeczy po prostu się dowiem, nauczę i no. To są przydatne informacje. Może dzięki temu w końcu moje auto stałoby się yy, drivable. A nie tak jak kiedyś, jak ja w to grałem i zbudowałem jakiegoś Amerykańca, to się nim nie dało jeździć. Trakcja od razu uciekała. Hmm. No to ja się chyba nie wyrobię w tym jednym odcinku. Trochę szkoda, ale cóż. Tak w sumie jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, że w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, to trzeci jeszcze nie jest wrzucony. A to jest czwarty. Drugi wrzucony został jakieś pięć godzin te temu i te, temu. Temu. Yy, I no. A trzeci będzie dopiero. Okej. To już jest gotowe, to teraz trzeba się brać za wnętrze w sumie i też przód auta, bo ja dalej nie mam świateł zamontowanych. Mm. Lampa przednia. Lampa przednia. Co ja właśnie zrobiłem? Przecież to jest gotowa lampa. Aha, okej. Okay. A jeszcze muszę dwie dokupić, bo to jest na cztery lampy. No to nie jest G wersja G T, tylko to jest wersja zwykła. G T ma dwie lampy. Na tym szerszym rozstawie one są, a zwykła wersja ma po prostu cztery lampy. Mm. Śrubokręt.
Tutaj. Fajnie, że jest czerwony, to się dobrze rzuca w oczy. Tylko, o nie, teraz mi się przypomniało, że ja żarówek nie mam. Mm, H cztery. I dwie takie na tył. Okej. Chyba dwie. Mam nadzieję, że dwie wystarczą. Chociaż chyba powinny być z trzy, bo jest stop, yy, mijanie, czy jakoś tak i... I nie wiem w sumie sam co. Jest kierunkowskaz jeszcze ogólnie, ale... Kierunkowskaz to wiadomo, jak to tam jest. <laughs> To, co właśnie powiedziałem, było bardzo głupie. Dobra, czy tą lampę się wyjmuje podważaczem? Nie. Yy, Okej. A, to jest w ładnym stanie. To może być. Sufitki... Aha, pod sufitki tym nie zdejmę. A to? A, tego też nie. Hmm. Oj, oj, powoli już się czas kończy na ten odcinek. No, trochę szkoda. Bo w sumie no to mało rzeczy zrobiłem w tym odcinku. No, tak więc jak chodzi o ten odcinek, to, to już by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.